Cały czas popełniam te same błędy w pakowaniu motocykla, w pakowaniu sprzętu i dzisiaj chciałbym porozmawiać z Wami o największych motocyklowych błędach w pakowaniu właśnie motocykla na wyjazd, na wyprawę, w podróż, na urlop. Jest tego trochę, dlatego zaczynamy.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Oczywiście sztandarowym błędem, największym i powtarzającym się notorycznie, to przeładowany motocykl. To ładowanie wszystkiego do oporu, bezmyślnie, w kategoriach to się na pewno przyda. Bez tego nie obędzie się ta podróż, po czym po powrocie orientujesz się, że jednak nie wyjąłeś szóstej koszulki z kufra, nie zmieniłeś dwa razy majtek, tylko w tych jednych, w których wyjechałeś, tak jechałeś przez te kilka dni i to wszystko było niepotrzebne. Tego typu poradniki czy inne filmy o tym, jak pakować motocykle, są trochę bez sensu, bo najważniejsze jest to doświadczenie, które ty gromadzisz na przestrzeni wielu tysięcy kilometrów i wiesz, co zapakować do kufra i wiesz, co wyjmujesz z kufrów. To są najważniejsze informacje, które zbierasz podczas wszystkich swoich wypraw motocyklowych, ale nie wiem jak ty, ale ja mimo, że jeżdżę bardzo często, zawsze załaduję za dużo, bo im więcej jeżdżę, tym mi się wydaje, że więcej rzeczy może mi się przydać. Czekaj, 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 jak coraz więcej? Im dłużej jeździsz, coraz więcej rzeczy bierzesz? Bo generalnie tak jest, w sensie wiem, że każdy w internecie napisze, że im więcej jeździsz, tym mniej rzeczy zabierasz ze sobą i to jest prawda, tylko się staje coraz starszy i coraz bardziej wygodny. I mi się wydaje, że zabieram zawsze coraz więcej rzeczy. W sensie, a dobra, wrzucę jeszcze jedną bluzę, ale jej nigdy nie użyję. Ja robię tak, że biorę rzeczy, które każdy uważa, że są potrzebne, ale bo jestem coraz starszy i coraz bardziej komfort się liczy w moim życiu, ale później i tak tego nie używam, bo moje przyzwyczajenia sprawiają, że i tak tego nie dotknę. I być może biorę tyle samo rzeczy cały czas, a może faktycznie coraz mniej. Nie wiem tego. Z tymi rzeczami, że coraz więcej, to naprawdę jest przykład z zeszłego wyjazdu. Nabraliśmy obaj, nie umawiając się, są tyle bez, bezsensownych rzeczy, połowy nie użyliśmy. One leżały w tym plecaczku, w tej torbie. My je woziliśmy, denerwowaliśmy się, że mamy za mało miejsca. I tak zawsze jest. Zawsze wezmę za dużo rzeczy. I ja już wiem nawet, że wezmę za dużo rzeczy. I później wezmę na następny wyjazd za mało rzeczy. I później nie mam czegoś, się denerwuję. Nie ma złotego środka. Generalnie chodzi o zmienne warunki atmosferyczne. Biorę najczęściej za dużo ciepłych rzeczy.
I później okazuje się, że jest to zupełnie niepotrzebne. Więc jeżeli mogę się <laughs> namówić, żebyś nie powtarzał moich błędów, to naprawdę dwa razy dobrze przemyśl, czy będziesz to potrzebować. A to przekłada się nie tylko na to, że będziesz miał luz w kufrach, nie będziesz codziennie walczył o to miejsce, ale przede wszystkim na to, że twój motocykl będzie lżejszy. A im lżejszy będzie motocykl, tym łatwiej będzie ci podróżować. To znaczy fajnie by było zrobić sobie taką stałą listę w Excelku i tam wpisać wszystkie rzeczy i później, żeby nie zapomnieć tego, co chcemy wziąć na kolejny wyjazd, po prostu sobie odhaczać. Dobra, mam, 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 mam. Stała lista rzeczy. I później się orientujesz po jednym, drugim wyjeździe, że to jest niepotrzebne, to jest niepotrzebne, to jest niepotrzebne. I prawem statystyki wiesz już, co ci potrzebne. To jest chyba najrozsądniejsze. Nie wiem, może za dużo już tutaj kombinowania w tym wszystkim, ale tak mi się wydaje, że to jest niegłupie. No i później tak jak my z panem Piotrem, którzy często jeżdżą po świecie, my obaj często dużo jeździmy w różne miejsca, to pakujesz się i poświęcasz czas na to pakowanie i się zastanawiasz jeszcze w momencie, kiedy wyjeżdżasz. Ciekawe, o czym tym razem zapomniałeś. Zapomniałem. No i oczywiście nie przypomnisz sobie w tym momencie, kiedy o tym myślisz, że ciekawe, czego zapomniałeś, tylko przypomnisz sobie już za granicą. No i wtedy są historyjki, że no musisz improwizować. Znaczy to jest fajne, to jest przygoda. Kupujemy motocykle adventure'owe, a później boimy się przygody. No i ten plik w Excelu odhaczasz sobie cyk, cyk, cyk bez myślenia, pakujesz się w piętnaście minut i wyjeżdżasz. Jak będę duży, to tak zrobię. Najczęściej w przypadku ładowania motocykla zwracamy uwagę na kilogramy, bo to właśnie kilogramy sprawiają, że motocykl pro- prowadzi się lżej lub ciężej, że motocykl lepiej skręca lub gorzej. Ale rzadko kiedy zwracamy uwagę na gabaryty tego, co ładujemy na motocykl, bo chociaż może też nie do końca, no bo jednak ładujemy tak długo, aż mamy miejsce. Natomiast możesz stwierdzić, kiedy ruszysz, że ten motocykl jest za ciężki, no nie da się jechać takim sprzętem. Mam nadzieję, że tak stwierdzisz, bo jeżeli tego nie stwierdzisz, to twój motocykl może być przeciążony. I o ile on zapewne, kiedy był nowy, bez problemu wytrzyma trudy podróży, to może się okazać, że już kilku, kilka, no, kilkunastoletnia maszyna no, będzie miała problem, ale nie taki problem zmęczeniowy, że ona już nie da rady jechać, tylko na przestrzeni kolejnych kilku kilometrów, może dwóch tysięcy kilometrów, pojawi się jakaś awaria, która nigdy by się nie pojawiła, kiedy jeździłeś dookoła komina. I często tak jest, że motocykliści jeżdżą dookoła komina, a drugiego dnia urlopu okazuje się, że coś się rozlatuje. I to wynika właśnie z tego, że obciążasz motocykl pasażerem, bagażami i on otrzymuje zupełnie, zupełnie inną konfigurację i wychodzą no, te najsłabsze elementy na wierzch. W zasadzie te najsłabsze elementy poddają się, no i jest klops, a nie wakacje. A ja sprawdzę, czy się nagrywa. Ciekawy temat. Zastanawia mnie, jak wiele osób statystycznie zapomina brać dowodu rejestracyjnego i ubezpieczenia na wyjazd. No bo po Polsce na co dzień jeździcie bez, jeździmy bez. No może są nieliczni, którzy jeżdżą zawsze z dokumentami wszystkimi, ale wyjeżdżasz za granicę i się okazuje, chłopie, że żeś nie wziął dowodu rejestracyjnego. Przykład? Nie muszę tego szukać. No.
Wyjeżdżasz z Schengen, pierwsza granica, bo nikt cię nie skontrolował, okazuje się, że nie masz dokumentów od leasingu, nie masz dowodu rejestracyjnego, nie masz zielonej karty, nie masz wszystkiego tego, co powinieneś mieć ze sobą, kiedy jedziesz w świat. Pamiętajcie, dokumenty. A skoro już mamy e, te pierwsze rzeczy za sobą, no to kolejna sprawa to oczywiście gabaryty, o których mówiłem. Ładujesz tak długo, dopóki masz miejsce na motocyklu. I jesteś zadowolony z siebie, kiedy wjeżdżasz z domu, że udało ci się wszystko upchać do kufrów. Tylko że pierwszego dnia podróży lub drugiego dnia podróży, kiedy zaczyna wychodzić delikatne zmęczenie, ty wjeżdżasz do sklepu, który nareszcie znajdujesz gdzieś na Węgrzech, być może w Chorwacji już, kupujesz piwko na wieczór, na ognisko, kupujesz chleb, puszki, warzywa i okazuje się, że nie masz gdzie tego załadować. Fajnie, jeżeli masz trzy kufry i masz gdzie przypiąć, masz siatkę, masz gumę, przypinasz do góry kufra i jest klasa. Możesz jechać, dojechać do biwaku. Najczęściej to jest zaledwie tam dwadzieścia trzydzieści kilometrów. Problemy zaczynają się, kiedy faktycznie nie masz gdzie dopiąć tych rzeczy i my z panem Piotrem co wyjazd męczymy się z tym i mamy zawsze jakiś przypał, że zrobimy zakupy, wielka torba zakupów i tak naprawdę kombinujemy, jak to wszystko zabrać i najczęściej kończy się tak, że albo wieziemy to na kolanach, albo gdzieś wpychamy pod kurtkę. Być może uda nam się tą foliówkę jakoś na pęka przymocować gdzieś do torby czy innego miejsca, ale najczęściej jest to karkołomna sytuacja. Dlatego pamiętajcie, zostawcie sobie troszeczkę miejsca na to, żeby zabrać te rzeczy jakoś na biwak i potem po biwaku, żeby śmieci nie zostawić na trawie, bo jest to najgorsza rzecz i zbrodnia, jaką możecie zrobić, biwakując gdzieś na dziko czy na polu namiotowym. Dobra, na polu namiotowym będą śmietniki. Kiedy biwakujecie w lesie, sprzątajcie ze sobą te, te śmieci, no i musicie mieć też na to miejsce. Warto też sprawdzić, czy paszport się nie skończył. Znam takiego gościa, z którym kiedyś jechałem i pracuję z nim w jednej redakcji, który wziął nie ten paszport, co trzeba, taki, co już był obcięty, znaczy, co już się skończył. I żeśmy stali przy granicy i pan nam pomachał i powiedział, żebyśmy pojechali z powrotem. Super było. Czwarta sprawa, nie mniej ważna. Zabieranie ze sobą rzeczy, którymi nie umiemy się posługiwać. I o ile w przypadku sprzętu biwakowego będziecie zmuszeni, żeby nauczyć się go obsługiwać, w najgorszym wypadku popsujecie sobie namiot i jakoś się tam prześpicie, to są sytuacje, w których zabieracie ze sobą narzędzia czy sprzęt motocyklowy do motocykla, którym nigdy się nie posługiwaliście, albo opony, których i tak nie umiecie zmienić sami, jeżeli jedziecie gdzieś na drugi koniec świata. Znaczy zakładam, że jeżeli jedziecie na drugi koniec świata, to nauczyliście się zmieniać łyżkami opony, ale być może nie umiecie tego robić i wieziecie ze sobą dwie ciężkie opony. Uwaga, patrzcie, dwie randomowe opony, opony na wadze dwanaście kilogramów. To patrz, człowieku, że do samolotu bierzesz bagaż, który ma dwadzieścia cztery kilo, to go ledwo co niesiesz. I teraz wrzucasz to na motocykl i najczęściej albo na górę kufra, albo gdzieś na siedzenie, albo na boki na dole.
To zobacz, jakie ramię się robi, ile to waży, jak ten motocykl, jaki to ma wpływ na prowadzenie motocykla. dwanaście kilogramów to jest ponad połowa zbiornika najczęściej. Zobacz, jaka różnica jest między pustym a zatankowanym motocyklem. Trzy łyżki, no bo przypominam, że warto mieć trzy łyżki, żeby jakoś w miarę komfortowo zmieniać opony. I się okazuje, że nagle codziennie musicie dygać ze sobą kolejne kilogramy. Jeżeli wieziecie opony na kufrach, to musicie je zdejmować co biwak, zakładać. No i to generuje kolejne jakieś rzeczy, które musicie wykonać i kolejne problemy. Ja tylko przypominam, że świat działa tak, że tam, gdzie mieszkają ludzie, tam można coś kupić albo załatwić. Oczywiście są miejsca, w których nie dostaniecie tej wymarzonej T K C osiemdziesiąt, ale no, y, jak miałbym wieść przez pół świata te opony po to, żeby y, później je łyżkami zmieniać, to mi się nie chce, wolę wjechać dwieście kilometrów wcześniej do jakiegoś, do jakiejś firmy i kupić te opony, bo i takie muszę kupić. A jak ci, wiadomo, możesz powiedzieć, że jak ci wybuchnie opona, no to, to co zrobisz, jak nie masz opony? Możesz wziąć ze sobą zestaw do naprawy opon, możesz wziąć ze sobą dętkę i to, myślę, załatwi osiemdziesiąt procent problemów. Jest te dwadzieścia procent szans, że rozwalisz oponę i już jej nie założysz. Natomiast jest też dosyć duży procent możliwości tego, że wybuchnie ci silnik. Znaczy dobra, no to są małe możliwości, no ale jakieś tam są. Więc nigdy nie przewidzisz wszystkiego i warto się szykować na to, że coś się może zdarzyć, ale nie popadajmy w paranoję. Im lżejszy motocykl, tym przyjemność z jazdy będzie większa i ta podróż będzie, w mojej opinii tylko, pełniejsza. Nie wiem, czy można sobie wyobrazić większy fuck up, patrzcie na to. Jest tablica rejestracyjna, jedziesz po tych dziurawych drogach gdzieś świata, no i prawnie nie możesz jej wiercić. No a te plasticzki chińskie, one zaraz odlecą. Tu wiadomo, że można zgubić tablicę. Ja mimo wszystko, jak już chcę być gościem, który prawnie jest odpowiedzialny, to bym sobie to trytytką w jedną i w drugą i z głowy. Bo zagubiona tablica rejestracyjna, dajmy na to, no w jakimś dziwnym kraju, niech będzie to, nie wiem, jakiś stan, no to masz problem. To, to taki spory bym powiedział. Lepiej nie zgubić tablicy rejestracyjnej. Nie wiem, jak wy pakujecie swój motocykl, ale ja najcięższe rzeczy kładę zawsze jak najniżej. Tak, żeby jak najniżej był środek ciężkości motocykla. Czyli boczne kufry objuczam tymi najcięższymi rzeczami. Jeżeli wiozę ze sobą jakieś narzędzia, wrzucam je właśnie do bocznych kufrów. Najlżejsze rzeczy kładę na, do kufra central, centralnego i staram się jak najmniej rzeczy mocować do, w kufrze centralnym. I to kufer centralny w moim przypadku jest zawsze najmniej obciążony i najbardziej pusty. To sprawia, że motocykl się lepiej prowadzi. Kiedy wjeżdżam w teren, jestem w stanie jako tako manewrować sprzętem, a nie walczyć o życie przy każdej napotkanej przeszkodzie. I jak tak obserwuję, zerknę sobie czasem w kufry ludzi, których spotykam na drodze, to najczęściej jest odwrotnie. To właśnie kufry boczne są pakowane najpierw, a najpierw do kufrów wrzucamy te podstawowe rzeczy, basicowe.
Czyli śpiwory, czyli karimaty, czyli ubrania, ale to są najlżejsze rzeczy właśnie. Czy znam kogoś, kto kiedyś zgubił kufer? A jakże? To ja. Jak to się wydarzyło? Otóż go nie zapiąłem i odleciał i poleciał. Jeżeli bierzesz ze sobą narzędzia, sprzęt cyfrowy i nie wiem, co jeszcze można ze sobą wziąć, no to ładują ci goście do centralnego kufra. A może warto jest zrobić na odwrót, tak żeby ten kufer centralny był jak najlżejszy. Do tego wszystkiego dochodzi ładowanie sprzętu cyfrowego, o którym mówiłem. Być może minimalizowanie w dzisiejszych czasach tych rzeczy, które musisz wziąć ze sobą, jest doskonałym pomysłem, bo przecież nie musisz wozić ze sobą wielkiego aparatu i sześciu obiektywów na zmianę, które mogą się potłuc, które ktoś ci może ukraść, które się zabrudzą, które się zużyją i po wyprawie straty będą ogromne. Być może to wszystko zastąpi telefon, który robi doskonałe zdjęcia. Jeżeli jesteś w stanie dzisiaj wydać na obiektyw cztery tysiące złotych, to być może kupisz sobie jakiś dobry telefon do robienia zdjęć i będziesz miał go w kieszeni i unikniesz wożenia zbędnych kilogramów. A zdjęcia zakładam, że będą podobne, bo zanim wyciągniesz ten aparat, ustawisz ogniskową, to już dawno będzie po sytuacji, a telefonem zrobisz zdjęcie. To są kilogramy, na których warto oszczędzać i to są rzeczy, no, od których bym zaczął, szykując się do podróży motocyklowej. Wożenie takiego sprzętu jak aparat jest upierdliwe. Wożenie laptopa do obróbki zdjęć jest jeszcze bardziej upierdliwe. Czy znam kogoś, kto nie zapiął dekla od kufra i nie miał oryginalnego dekla z mocowaniem gumkowym jeszcze, żeby ten tylko mógł odpaść i go zgubił? Oczywiście, że znam. Czy byłem to ja? Ależ owszem. Czy znalazłem dekielek? Tak, za sprawą osoby, która jechała za mną i powiedziała, gdzie go zgubiłem. Z małym jeszcze wtrąceniem, że prawie rozwaliłem mu samochód tym kufrem swoim, bo odleciał dekielek i, i szybował. Jestem dzbanem, tak, przyznaję się. Poza tym laptopy nie lubią wstrząsów. Przekonałem się o tym już kilkukrotnie. Młody wąs, kilkumiesięczna podróż, codzienne pisanie pamiętniczka. Drogi pamiętniczku, jestem smutny, jest mi źle, ale podróżować nadal mi się chce. No i wąsisko sobie jechało, pisało, co tam się dzieje, żeby zapamiętać, bo wąsisko nie ma pamięci. Ja nie pamiętam już za dwa dni, co robiłem. No i jeszcze były takie czasy wtedy, że nie dało się montować na telefonie chyba. Bo nie było takich telefoników, które montują i kręcą. Tak mi się wydaje, zwykła kamera, to do sto lat temu było. No i co? Jedzie se wąs, spalił się dysk od wibracji. Później się dowiedziałem, że ten dysk nie był przystosowany do wibracji. Ale to jeszcze nic, bo dysk to sobie można na S S D wymienić, jesteś super gościem. Tyle, że jeszcze zdechli mi matryca od uderzeń. Później bateria. No i tak w koło. Nigdy nie odzyskałem tego mojego pamiętniczka. Próbowałem, tam było ze sto czterdzieści stron A cztery napisane. Nic z tego nie mam. Próbowałem to odtwarzać, nie dało się. W końcu jestem dziennikarzem klasy C. Może jakbym był dziennikarzem klasy A, to by mi się udało bez problemu. Ale jestem fajtłapą życiową, to się nie udało. Jeżeli musicie, jeżeli jesteście zmuszeni do wożenia sprzętu elektronicznego, to naprawdę zachęcałbym was do kupienia sprzętu, który jest odporny na drgania. On jest cholernie drogi, dlatego wydaje mi się, że i tak większość rzeczy ogarniecie telefonem i większość rzeczy po prostu będzie załatwiona telefonem i to będzie dużo łatwiejsze, tańsze w swojej formie. I o tym sprzęcie elektronicznym mówię dlatego, że sprzęt elektroniczny najczęściej wożę w tankbagu. Są to właśnie telefony, są to powerbanki, jest to czołówka, jest to scyzoryk. Są to wszystkie rzeczy, które jeżeli ktoś by mnie zrzucił z motocykla, nie no dobra, to z tankbagiem też odjedzie, ale jeżeli, bo jednak tankbag zdejmujesz ze sobą, kiedy idziesz do sklepu i wszystkie rzeczy, które są istotne, żeby wrócić do domu albo pojechać dalej, znajdują się w tankbagu. Czyli jakieś pieniądze, czyli jakieś e, dokumenty, czyli telefony, czyli ładowarki, czyli scyzoryk, czyli czołówka. Wszystko to, co jest naprawdę niezbędne w podróży, mam między rękoma i wiem, że to nie odpadnie. Z kufrem może być różnie, możesz, nie wiem, uderzyć, czy, czy tor- torbę możesz zgubić, kufer, kufrem możesz uderzyć, możesz coś zniszczyć, możesz go połamać, a jednak tankbag wydaje mi się najbezpieczniejszą formą przewożenia sprzętu podczas wypraw motocyklowych. Tak mi się wydaje. Oczywiście trzeba pamiętać o tym, żeby zabezpieczać na przykład zbiorniki, kiedy jedziesz, no bo błoto, bałagan wpada pod ten magnes, jeżeli masz na magnes tankbag i potrafi porysować zbiornik. W przypadku tego motocykla mamy nakładkę na zbiornik, na którą wpinamy i ten tankbag nie leży na zbiorniku, co wydaje mi się bardzo istotne, no ale też warto zabezpieczyć sprzęt, jeżeli zbiornik jest lakierowany. W tym przypadku mamy zbiornik plastikowy z nakładką plastikową. Uwaga, historia mrożąca krew w żyłach. Autentyk przed, sprzed dziewięciu lat. Wylatuję z moją żoną w podróż, taką najdłuższą w naszym życiu. Pojechaliśmy, ale że mieliśmy o kilogram za dużo, a moja żona chciała mokre chusteczki sobie wziąć, takie do mycia. To wspólnie z moją mamą ustaliły, że wyjmą mój śpiwór i wrzuciły sobie chusteczki, bo po co dwa śpiwory, jak można mieć jeden. I dopiero miesiąc później udało mi się kupić śpiwór, bo nie miałem hajsu na drogie śpiwory. Spałem pod kurtkami, czasami się przytulałem do żony. No nie wiem, czy to był dobry ruch do dzisiaj, bo jeszcze wtedy była moją dziewczyną, a teraz już nie jest, teraz jest żoną. I teraz najważniejsza sprawa dotycząca motocykla i pakowania motocykla na wyprawę motocyklową. Wydaje mi się, że największym problemem motocyklisty i zagrożeniem dla motocyklisty w podróży motocyklowej jest to, że coś robisz źle i jakiś pasek, jakiś, jakaś linka, jakaś guma wkręci się do koła i zablokuje tylne koło, jeżeli nie zerwie tego bagażu. Ja kiedyś to przeżyłem, odpięła mi się klamra, czyli nie dopiąłem, i ta klamra wkręciła się w napęd i poczułem bardzo mocne szarpnięcie. Koła na szczęście nie zablokowało, ale rozerwało torbę i ta torba, no po prostu rzeczy się niemal rozsypały na drogę. To była moja wina. Ja nie sprawdziłem tego, że taka sytuacja może mieć miejsce, dlatego namawiam Was do naprawdę dokładnego sprawdzania tych wszystkich pasów, linek, gum, transponderów, trans... jak to się nazywa? No tych gumek, co się naciąga i coś tam zaczepia. O, właśnie o tych wszystkich rzeczach mówię, które lubią się gdzieś wkręcić, później odlecieć. O, tu i pyk i w koło. Tak, ekspandery są fajne, ale trzeba o nie dbać, żeby były zawsze zapięte. Ja go zdejmę na wszelki wypadek, nie wiem, po co on tu jest. Nie wiem, ile razy już, kiedy jechaliśmy z Piotrkiem, jeden do drugiego mówił, że coś mu wisi z motocykla. Kiedy jechałbym sam, nie zobaczyłbym tego, więc y, to jest bardzo ważna sprawa, szczególnie jeżeli jeździcie z sakwami, a nie kuframi i szczególnie kiedy na kufry przypinacie jakieś dodatkowe rzeczy, namiot, śpiwór, jakieś torby, worki marynarskie. Bardzo ważna sprawa.
Dobrze sobie to jest zakodować i wsadzić do łba na stałe. Kiedyś parę lat temu jechałem sobie z Wrocławia do mnie do Zelowa, do domu i wyprzedził mnie gość na chopperze, na cruiserze. Wyprzedził mnie i za nim ciągnął się tuman dymu. Ja aż za nie mówiłem, nie wiedziałem, co się stało. Przeredukowałem dwa biegi w dół, odkręciłem manetkę gazu do oporu, zacząłem go gonić. Chłop jechał tak szybko, że już naprawdę tym swoim G S M tysiąc sto ledwo go dogoniłem. Kiedy dojechałem, zobaczyłem snop ognia walący z jego torby. Okazało się, że chłop kupił nową torbę. Założył na motocykl i kiedy odkręcił manetę gazu i leciał tą autostradą na pełnej prędkości, to wydech dmuchał cały czas w ten kufer, w ten kufer, w tą sakwę skórzaną i ta sakwa się zapaliła. Najpierw zaczęła się topić, a później, kiedy rozpędził się, dostała tyle powietrza i podmuchu wiatru, że powstała tam tak wysoka temperatura, że kiedy zwalniał, pojawiał się ogień. Kiedy przyspieszał, ten ogień znikał. I on sobie tak jechał, nie mając świadomości tego, co się dzieje z jego motocyklem. Zatrzymałem go, trąbiłem, zjechaliśmy na pobocze i kiedy dobiegłem do jego motocykla, jedyne co zrobiłem, zdążyłem zrobić, to kopnąć w tą sakwę. Nie wiem, jeżeli kolega nas ogląda, to pozdrawiam serdecznie. Kop-, kopnąłem w tą sakwę i ta sakwa się rozleciała. Ona po prostu, rzeczy wypadły na glebę, no i jakoś ten pożar może nie wybuchł, ale udało nam się go tak zadeptać, że tak powiem. I to jest bardzo ważna sprawa. Sprawdzajcie podczas pierwszych kilometrów. Ja mam taką zasadę, kiedy jadę motocyklem, kiedy go objuczam, wyjeżdżam z domu i po piętnastu, dziesięciu kilometrach zatrzymuję się i sprawdzam, czy wszystko jest ok. Później jeszcze raz to robię za jakieś sto kilometrów, bo te rzeczy się układają. Każdy motocykl jest inny, inaczej go ładujemy. Każdy motocykl ma inny sprzęt, inne sakwy. My mamy różne doświadczenie, większe, mniejsze, nieważne. W każdym razie trzeba to zrobić dobrze. I w ten sposób, że sprawdzamy, zatrzymujemy się, poprawiamy, niwelujemy nasze jakieś tam braki. Poza tym pamiętajcie, że wszelkiego rodzaju paski czy gumy potrafią się zluzować i ten sprzęt zaczyna latać. Kiedy on zaczyna latać, możecie go zgubić, więc warto sprawdzać i też mam świadomość, że z każdym dniem podróży będziecie sprawdzać coraz mniej, bo wasz system będzie coraz bardziej dopracowany. Kiedy zatrzymasz się po piętnastu kilometrach, później po stu, zobaczysz, że coś się zluzowało, może inaczej zaczepisz, już kolejnego dnia nie wydarzy się taki problem. Więc yy, tak, jeszcze raz, sprawdzajcie, opracujcie własny system pakowania, który wam będzie pasował najlepiej jak się da, a nie który przeczytacie na forum, czy podpowie wam jakiś nędzny dziennikarz klasy C lub po prostu kumpel gdzieś tam, który jest bardziej doświadczony. Oczywiście na początku warto korzystać z ich doświadczeń, ale później trzeba je zestawić z własnymi oczekiwaniami i spotkać się być może w połowie, dopracować to, co tobie jest potrzebne. Bo to, że twój kumpel jest terenowym wyjadaczem i jedzie do Kazachstanu, bierze opony, to nie znaczy terenowe, to nie znaczy, że ty ich będziesz potrzebował, jadąc do Albanii na wakacje. To, że twój kumpel bierze ze sobą klucz dynamometryczny, nie znaczy, że ty go potrafisz użyć. To, że twój kumpel pakuje się w dwa kufry, a ty w trzy, to nie znaczy, że masz jeden zostawić i nie wziąć czegoś, dzięki czemu będziesz się czuł w podróży bardzo komfortowo i dzięki czemu będziesz miał większą przyjemność z podróży.
I nie będzie tak, że już się zmęczysz po kilku dniach, wyziębisz i będziesz chciał wrócić. Nie, po prostu masz kolejną bluzę, którą na siebie założysz, masz grubszy śpiwór, w którym będziesz spał wygodnie, komfortowo i po prostu rano obudzisz się z lepszym humorem. Wydaje mi się, że to jest najważniejsze. Nagrywa się cały czas, ja nie wiem, jak to jest możliwe. No i ostatni, najważniejszy, nie wiem już który, być może siódmy, niech będzie siódmy punkt, apteczka. I wszystko to, co może pomóc innym uczestnikom ruchu drogowego, ale też może pomóc tobie, kiedy się wywrócisz na motocyklu. Wyobraź sobie taką sytuację. Jedziesz po dziurawej drodze. Chorwacja, Albania, być może Macedonia, Grecja, może Niemcy, może Kazachstan. Obojętnie. Gdzieś tam ktoś jedzie, z drugiej strony ktoś jedzie, ty jedziesz, wpadasz w kamień, tracisz kontrolę nad motocyklem, wywracasz się i leżysz. Cierpisz, boli cię, krwawisz, nie wiem, wyjesz z bólu, cokolwiek. Masz napad jakiejś, nie wiem, problem z cukrem, drgawki, no cokolwiek możesz sobie wyobrazić. Jeżeli ktoś do ciebie podjedzie, on nie ma informacji, co zrobić. Być może ty jesteś w stanie wyartykułować po angielsku, po polsku, w zależności od miejsca, w którym jesteś, co ci jest. Ale ten człowiek, który podejdzie do ciebie, on nie będzie miał tego asortymentu, którego ty wymagasz. Chodzi o takie specyficzne sytuacje, albo nawet rozorasz sobie nogę i nie jesteś w stanie stanąć, to przy motocyklu na wierzchu masz apteczkę, która jest przymocowana do kufra. To Marek e, Włóczykij, stan w naszym e, Tak Trzeba Żyć na żywo opowiadał o tym, jak bardzo ważne jest posiadanie apteczki, którą widać, z której każdy może skorzystać. Kiedy leżysz na motocyklu, ona jest widoczna i ta osoba, która ci udziela pomocy, może podejść, wziąć tą apteczkę, podejść do ciebie i jeżeli jesteś w stanie z nią rozmawiać, powiedzieć, czego potrzebujesz, a być może ona wygrzebie te rzeczy, które są potrzebne. Plaster, bandaż, staza, e, czasami, o właśnie to jest odkrycie moje, o którym Marek powiedział, takie urządzonko do wysysania jadu, jeżeli cię coś ugryzie. No, możliwości w, tej, w tym przedziale jest bardzo dużo. I jeżeli wybierasz się na drugi koniec świata z kumplami, z ziomeczkami, to warto po pierwsze przejść szkolenie dotyczące pierwszej pomocy. I fajnie, żeby każdy przeszedł. Wiecie, no są dzisiaj ludzi, którzy prowadzą szkolenia, jest od groma, które sp- nauczą was, jak sobie radzić i jak reagować w sytuacji zagrożenia. To oczywiście jakby nie zadziała zawsze idealnie, ale zawsze masz większe możliwości pomocy i to, że namówisz swojego kumpla, to jest też w twoim interesie, bo ten kumpel być może tobie udzieli pomocy, a nie osobie trzeciej spoza waszej grupy, więc nawet egoistyczne myślenie ma tutaj bardzo duży sens. No i ostatnia sprawa, ósma niechaj będzie. To sprawa dotycząca waszego zdrowia, a raczej jego braku. Nie wiem, czy jeździcie w podróże z osobami, które nie uczestniczą w waszym życiu na co dzień. Z osobami, które są znajomymi, są znajomymi motocyklowymi tylko, nie spotykacie się co sobotę na piwo, na grilla.
Te osoby nie wiedzą o was wszystkiego. Te osoby nie mają prawa wiedzieć, że coś z wami jest, z waszym zdrowiem jest nie tak. Więc jeżeli wybieracie się grupą na wakacje, to wydaje mi się, że waszym obowiązkiem, moim obowiązkiem, jeżeli jadę z taką osobą, jest udzielić komuś informacji, co może się wydarzyć, jeżeli masz cukrzycę, jak zareagować, jeżeli masz, nie wiem, jakąkolwiek chorobę, której jesteś świadomy i ona może mieć wpływ na twoje postrzeganie świata, na jeżdżenie na motocyklu, whatever. Przepraszam za słowo, ale tak jest, no bo każdy coś tam ma innego. Może nie każdy, ale ka- wiele osób. Chodzi o to, żeby uświadomić tą osobę. Słuchaj, mordo, mam cukrzycę, jeżeli coś mi się stanie, insulinę włożę tu, tam, sram, pff, obojętnie, nie wiem, wymyślam z palca teraz y, przykłady, no bo ja mam problem z cukrem na przykład. I na przykład Piotrek wie, że jak czasami mnie złapie, to ja muszę po prostu ogarnąć się i to najlepiej jak najszybciej, a nie później. Tylko po prostu mu mówię przez interkom, ty morda, coś tam kurna chłopie znowu mi się w głowie kręci, nie? No i temat jest zakończony, reaguje i jest git. No ale jeżeli nie wiesz i komuś się zacznie kręcić w głowie i zacznie odstawiać jakieś dziwne rzeczy na drodze, a on się będzie wstydził przyznać, że jest chory, to może doprowadzić do tragedii, której nikt nie chce na wakacjach, wyprawach w ogóle w życiu. Także to zapamiętajcie, myślę, że to jest rzecz, od której trzeba wyjść, kiedy organizujemy się w grupę i kiedy jedziemy na wakacje. I teraz uwaga najważniejsza. Bo ja tak sobie staję przy tych motocyklach, dzisiaj przy V-Stromie tysiąc pięćdziesiąt, którego w sumie aż mam ochotę się gdzieś przejechać i chyba zaraz się karnę. Ja staram się gadać z głowy do was o tych różnych tematach, problemach, czy w ogóle o moim postrzeganiu świata, bo jak się za bardzo człowiek przygotuje, to nic z tego nie ma mądrego, tylko powtarza się czyjeś tam jakieś przemyśla- przemyślenia, które niekoniecznie są moje. I teraz, jeżeli uważacie, że coś powinniśmy dołożyć do tego filmu, zostawcie w komentarzu informację. Ty, morda, nie powiedziałeś o tym, a warto jest zrobić tak. Nie masz racji w tym, ja robię to tak. Być może to jest lepsza opcja. No i oczywiście zostawiajcie te informacje w komentarzach, bo one są na wagę złota dla tych, którzy oglądają i chcą budować swoją wiedzę i nie chcą mieć problemów na wakacjach. Oczywiście ja mogę gadać nawet przez dwie godziny o tych rzeczach, sobie przypominać co chwilę coś, później to pociąć tak, że będzie idealnie, ale to chodzi o to, żeby w filmach poruszać wyobraźnię, żeby każdy podchodził do tego nie tak zero-jedynkowo, żeby miał znaki zapytania, żeby wiedział, że trzeba przemyśleć, coś przeczytać, w jakiś sensowny sposób to poukładać. Patrzyłem się teraz tam, bo znalazłem swój dekielek, którego szukałem przed, przez ostatnie dwa dni. Leży tutaj, biedny. Ale dobrze, no nie padało, to nic mu nie będzie. Dekielek od obiektywu. Także pamiętajcie, zostawcie łapę w górę, jeżeli mogę was prosić. Dajcie w komentarzu znać, co uważacie, że dodatkowo warto byłoby, o czym warto byłoby powiedzieć. Dajcie znać, o czym byście chcieli pogadać, albo żebym ja do was, wam opowiedział w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć i pa.